Problemy z Ojcem. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Drodzy, dziś wielu młodych ludzi, ale nie tylko, ma problem z ojcami, z ojcostwem, też ze swoim ojcostwem. Wielu młodych ludzi wychowuje się w ogóle bez ojca albo gdzieś w oddaleniu. Ojciec jest gdzieś taki niedostępny, nie spełnia oczekiwań swoich dzieci. Drodzy, jest też ojciec, którego też mało znamy jako my, jako chrześcijanie. Modlimy się do Niego, Ojcze Nasz, ale często nie mamy z Nim relacji. Wiemy, że jest, że jest dobry, ale nie zgłębiamy tego. Dlatego chcę Was zaprosić na rekolekcję o Bogu Ojcu. Jest wiele rekolekcji o Matce Bożej, tych trzydziestotrzydniowych. Dużo też było rekolekcji o świętym Józefie, ale o Bogu Ojcu rzadko kiedy jeszcze się robi te rekolekcje. Dlatego ja z, z grupą zawierzeniową Oto Matka Twoja chcę Was zaprosić. piątego stycznia zaczynamy te nowe rekolekcje i niektórzy z Was już w nich uczestniczyli. I szczególnie Was proszę, ale wszystkich Was proszę, żebyście się nimi zainteresowali i im te rekolekcje też propagowali. Zostało jeszcze pięć dni, spotykacie się ze swoimi przyjaciółmi, znajomymi, dzwonicie do siebie, powiedzcie, że są takie rekolekcje, na których można odnowić swoją relację z Bogiem Ojcem, ale też inaczej spojrzeć na ojcostwo, które naszych ojców i ojcostwo swoje. Dlatego z całego serca Was zapraszam. Oprócz tego będą już niedługo rekolekcje o świętym Józefie, kolejne zaczną się w walentynki czternastego lutego. dwudziestego lutego rozpoczną się rekolekcje zawierzeniowe Jezusowi przez serce Maryi, ale to jeszcze potem, te najbliższe, piątego stycznia, o Bogu Ojcu. Bogu, który jest tak mało znany i tak mało kochany, który chciałby mieć lepszą relację, chciałby, żebyśmy go nazywali Tato, Abba. I też od Niego uczyli się ojcostwa. I na ten czas chcę Was serdecznie pobłogosławić. Pan z Wami. Niech Was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dziś i na cały nowy rok. Wszystkiego dobrego.